Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach z Oplem Corsą D. Czwarta generacja Opla Corsy jest na rynku od 2004 roku pod nazwą Opel Corsa D. Nie została całkowicie przeprojektowana, ale jedna część jest oparta na Fiacie Punto. Długość zewnętrzna wzrosła o 38,1 cm i osiągnęła prawie 4 metry. Dzięki swojemu wyrazistemu wyglądowi i wysokiej jakości wnętrzu jest bardziej zaawansowana niż poprzednicy i oferuje więcej przestrzeni, komfortu i wyrafinowania. Opel Corsa D jest łatwy w prowadzeniu i manewrowaniu, co jest niezbędne w jeździe miejskiej. Opel Corsa D jest dostępny z 3 i 5 drzwiami i oba wyglądają dobrze. Pięciodrzwiowy Opel Corsa D jest bardziej praktyczny, podczas gdy trzydrzwiowy wygląda niemal jak coupé. W 2007 roku Opel Corsa był najlepiej sprzedającym się małym samochodem. Najsłabszym silnikiem w Oplu Corsa D jest trzycylindrowy silnik benzynowy 1.0 o mocy 60 km i zużyciu paliwa wynoszącym zaledwie 5,6 litra na 100 km. Wszystkie pozostałe silniki są czterocylindrowe, silniki benzynowe pierwsze 2, pierwszy 4. Najmocniejszym silnikiem benzynowym jest silnik pierwszy 6 km 150 Turbo 3, wprowadzony w 2007 roku. Spośród silników wysokoprężnych najmocniejszy jest oferowany pierwszy 7 CDT o mocy 125 km. Bardziej ekonomicznym wyborem jest nowszy pierwszy 3 CDT o mocy 75 lub 90 km ze zużyciem zaledwie 4,5 litra na 100 km. Od 2009 roku dostępny jest silnik pierwszy 3 CDT i EcoFlex ze zużyciem paliwa wynoszącym zaledwie 3,7 litra na 100 km. W teście zderzeniowym Euro NCAP Opel Corsa D wypadł znakomicie i zdobył 5 gwiazdek. Standardowe poduszki powietrzne obejmują przednie poduszki powietrzne, boczne poduszki powietrzne i kurtyny powietrzne. Standardowe wyposażenie obejmuje również odtwarzacz CD, wspomaganie kierownicy, centralny zamek i ABS. Korzyści: doskonała jakość wykonania, schludne wnętrze, bezpieczne zarządzanie, niskie zużycie, grzywa, zwiększone zużycie oleju w silnikach diesla, rdza zderzaka. W silniku pierwszym 3 CDT możliwe jest zwiększenie ilości oleju opałowego. Mały kufer, kierownica nieruchoma. W silniku diesla występuje błąd podczas zmiany biegów w skrzyni manualnej. Problemy ze sprzęgłem w silnikach pierwsze dwa. Zbyt duże odbicie deski rozdzielczej w przedniej szybie. Hałaśliwa jazda przy wyższych prędkościach. Wadliwy czujnik przepływu powietrza może powodować nierównomierną pracę silnika.